Lamborghini Huracan Sterrato przerobiony przez Mansory. Czarne chmury nad samochodami elektrycznymi. Nowe B M W M pięć Touring przyłapane na Nürburgringu oraz problemy youtubera związane z ostrzałem Lamborghini Huracana z helikoptera. No także działo się. Miniony tydzień w motoryzacji nie należał do najnudniejszych, więc mi nie pozostało nic innego, jak zebrać to wszystko do kupy i przedstawić wam to tutaj na naszym kanale, jak co niedziela o godzinie siedemnastej w Motonewsie. Lecimy! A zaczynamy od końca pewnej epoki w marce Jaguar i jeżeli podobał wam się model f-type i dźwięk jego pięciolitrowej V osiem, to bardzo mi przykro, ale jeżeli chcielibyście się stać posiadaczami takiego samochodu, to zostaje wam do dyspozycji wyłącznie rynek aut używanych. A to dlatego, że z linii produkcyjnej zjechała ostatnia sztuka F-Type'a w historii. Trzeba przyznać, że auto było i w sumie nadal jest wybitne, jak chodzi o jego stylistykę. Jest oryginalne, zadziorne i dopóki był produkowany, to Jaguar mógł się poszczycić tym, że nikt oprócz niego takich samochodów nie robi. A teraz, no dosłownie nikt takich samochodów nie robi. Generalnie zakończenie produkcji F-Type'a u Jaguara to część większego planu, który ta marka od pewnego czasu wdraża w życie. Planu, który zakłada zakończenie produkcji wszystkich samochodów spalinowych tej marki. W ofercie nie ma już modelu X E, zniknął także X F, no i przyszedł czas na F-Type'a. To oznacza, że aktualna oferta Jaguara składa się z F-Pace'a, E-Pace'a oraz I-Pace'a, czyli z samych S U V-ów, z czego dwa są spalinowe i Jaguar pewnie nie wycofał ich jeszcze z oferty, bo jakkolwiek się sprzedają, ale przypuszczam, że również i to jest jedynie kwestią czasu. I w sumie ta decyzja ze strony Jaguara jest dosyć zastanawiająca, bo jeżeli oglądacie na bieżąco nasze Motonewsy, nic was nie omija i subskrybujecie nasz kanał, to pewnie bardzo dobrze wiecie, że elektryki nie sprzedają się tak dobrze, jak liczyli na to producenci samochodów i już teraz wielu spośród nich traci na samochodach elektrycznych ciężkie pieniądze. Jednym z tych producentów jest Volkswagen, który zdążył już podjąć pewne decyzje dotyczące zwolnień w swojej fabryce zajmującej się elektrykami oraz spowolnieniem tempa produkcji tychże właśnie samochodów. No bo po co mają ich robić więcej niż realnie są w stanie sprzedać? No i tak się składa, że Arno Antlitz, czyli dyrektor finansowy Volkswagena, podzielił się niedawno dość ciekawą informacją. Okazuje się, że spółka miała plany przeznaczenia stu osiemdziesięciu miliardów euro, tak, dobrze słyszycie, osiemset miliardów złotych na samochody elektryczne. Natomiast finalnie decyzja to została zmieniona i jedna trzecia z tej kwoty, czyli jakieś dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych, mają zostać przeznaczone na samochody spalinowe. Taka decyzja podjęta przez motoryzacyjnego giganta daje dość dużo do myślenia. Tym bardziej mając na uwadze planowany koniec sprzedaży samochodów spalinowych na dwa tysiące trzydziesty piąty rok. To dość jasno pokazuje, że producenci wierzą, że do tego czasu uda im się wymyślić coś, co sprawi, że będzie można utrzymać silniki spalinowe przy życiu, za co bardzo mocno trzymam kciuki. A w temacie elektryków to, to jest Tesla Karola, czyli wiadomo, nic fajnego, ale ta konkretna Tesla akurat ma coś fajnego. Fajne jest to, co znajduje się w środku tego samochodu, czyli EVA Dywaniki, o których pewnie już słyszeliście, bo trochę osób zdążyło je przetestować. Te dywaniki jeżdżą w tym samochodzie od jakiegoś półtora roku i nadal wyglądają dobrze, nie są zniszczone, a wiem, że Karol akurat jest syfiarzem.
Czemu jesteś syfiarzem?
A chcecie pokazywać czyste dywaniki? Wiadomo, że trzeba pokazać brudne.
To, co wyróżnia EVA Dywaniki, to komórki, które zatrzymują wilgoć i zanieczyszczenia, a do tego mają nieprzywierającą powierzchnię. Co z kolei sprawia, że niesamowicie łatwo się je czyści, a same w sobie dywaniki są wyjątkowo trwałe. W zasadzie to w kryzysowych sytuacjach można je nawet umyć w kałuży, choć raczej lepiej sprawdzi się tu po prostu woda. Zwykłe dywaniki gumowe czy welurowe raczej temu testowi by nie sprostały. Co więcej, na stronie EVA Dywaniki możecie je zamówić do praktycznie każdego możliwego samochodu. Możecie skonfigurować kształt komórek, kolor dywaników czy kolor obszyć, których jest aż piętnaście. Tak jak w tej Tesli, gdzie kolor obszycia dywaników pasuje do koloru karoserii, co moim zdaniem wygląda całkiem nieźle. Do tego z kodem W W I T pięć macie pięć procent rabatu na stronie EVA Dywaniki, link oczywiście w opisie. No i pozostajemy w temacie niepewnej przyszłości samochodów elektrycznych. Jakiś czas temu Fiat produkował model pięćset, który był przeogromnym rynkowym hitem, którego pokochały miliony na całym świecie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jednak Fiat stwierdził, że kończy produkcję swojej spalinowej pięćsetki, no bo w sumie te spalinowe samochody to już teraz są niemodne, a absolutnie każdy przecież chciałby mieć elektryka, no i w ogóle po co mają zatruwać środowisko tymi śmierdziuchami. No i tak też w sprzedaży pojawił się Fiat pięćset e, czyli miejski maluch, za którego musicie położyć co najmniej sto trzydzieści tysięcy złotych. No i który okazuje się, że nie sprzedaje się tak dobrze, jak Włosi się spodziewali i szczerze, kompletnie się temu nie dziwię. Cena pięćsetki E jest wręcz kosmiczna, jak na to, co ten samochód oferuje i jak na to, jak jest wykonany wewnątrz. No i teraz wiecie co? Będziemy niedługo świadkami historycznej chwili w motoryzacji, bo już niejednokrotnie zdarzało się, że jakieś samochody spalinowe przez producentów były adaptowane do tego, by mogły stać się autami elektrycznymi. Natomiast w tym przypadku architektura modelu pięćset E od samego początku była podyktowana na napędowi elektrycznemu. I z uwagi na słabe wyniki sprzedażowe elektrycznej pięćsetki, Fiat planuje przeprowadzić konwersję tego samochodu tak, by był on w stanie przyjąć silnik spalinowy pod maskę i to ma się stać tak naprawdę już na przełomie dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wtedy też na drogi wrócą spalinowe pięćsetki.
<laughs> Yeah, boy.
No, nie ukrywam, troszeczkę mnie to cieszy. Wszelkie potknięcia w elektrycznej motoryzacji to jest po prostu miód na moje uszy. Miodem na moje uszy jest również ten dźwięk. V dwanaście od Ferrari, no to jest po prostu coś nie do podrobienia. Po tym, gdy Ferrari zaprezentowało światu model Purosangue oraz model Dodici Cilindri, marka ta zaczęła być zasypywana pytaniami, ile jeszcze. No bo wszystko fajnie, fajnie, że te V dwanaście nadal są, no ale przecież Włosi nie będą V dwanaście produkować do końca świata. W świecie, który tak bardzo zmierza w stronę bycia coraz to bardziej ekologicznym. Ale ten pan, Emanuele Carando, czyli dyrektor marketingu Ferrari, powiedział, że jako marka mają nadzieję, że prawo w przyszłości da im możliwość utrzymania takich jednostek przy życiu poprzez stosowanie alternatywnych i mniej szkodliwych dla środowiska paliw. Więc mamy do czynienia z kolejną marką, która jakby nie patrzeć, nie przekreśla przyszłości aut spalinowych. Jakby tego było mało, Włosi, będąc Włochami, czyli dosyć charakternymi ludźmi, powiedzieli, że V dwanaście marka Ferrari będzie produkowała tak długo, jak tylko prawnie będzie to możliwe. Co więcej, nie planują hańbienia tych wyrafinowanych jednostek za pomocą turbosprężarek. Wniosek jest taki, że w dzisiejszych czasach da się być jeszcze fanem motoryzacji i fanem prawdziwych silników, tylko trzeba mieć hajs na nowe Ferrari. Czy nowe B M W M pięć w wersji Touring może również być traktowane jako przykład prawdziwej motoryzacji i prawdziwych silników? No, poniekąd pewnie tak, ale w przypadku tego modelu chyba najbardziej ekscytujące jest to, że wraca M pięć w odmianie kombi, niż to, co ten samochód sobą ma po prostu oferować. Wiem, że auto będzie bardzo szybkie. Układ napędowy ma pochodzić z B M W X M, więc pod maską wyląduje V osiem o pojemności cztery i cztery dziesiątych litra, która generować ma przy wsparciu silnika elektrycznego ponad siedemset koni mechanicznych. Domyślać się możemy również, że auto będzie bardzo ciężkie. Nie ma oczywiście co liczyć na manualną skrzynię biegów, nie ma co liczyć na analogowe zegary, no i nie ma też co liczyć na donośny dźwięk z wydechu. Dla porównania, ostatnie M pięć, które wychodziło w odmianie Touring, czyli generacja E sześćdziesiąt jeden, brzmiało tak.
I nie wiem jak wy, ale gdybym ja miał wybrać, czy na jeden dzień w moim garażu miałoby się pojawić M pięć E sześćdziesiąt jeden, czy nowe nadchodzące M pięć, to bez wahania wybrałbym tą starszą motoryzację, która no jednak ma to coś. Możecie dać znać w komentarzach, co wy byście wybrali w takiej sytuacji. Swoją drogą, może i nie przepadam za samochodami elektrycznymi, ale na pewno nie obraziłbym się, gdybym mógł poczuć to, co oferuje i jak przyspiesza chorwacki Rimac Nevera, czyli najszybszy elektryk na świecie. Z tym, że to ostatnie akurat może nie do końca być prawdą, bo do walki o tytuł najszybszego samochodu elektrycznego w ostatnim czasie z buta wkroczyła japońska marka Aspark. Niedawno w sieci pojawiło się nagranie, z którego wynika, że ten elektryczny hipersamochód, czyli Aspark Owl, rozpędził się do prędkości czterystu trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę, co jest prędkością znacząco wyższą niż czterysta dwanaście kilometrów na godzinę, a tyle właśnie osiągnął Rimac Nevera. Niby fajnie, ale Aspark nie jest jeszcze samochodem produkcyjnym, choć w przyszłości ma się to zmienić. Aspark planuje wyprodukowanie pięćdziesięciu sztuk modelu Owl i jest to dokładnie taka ilość, jaka ilość sprzedała się do tej pory Rimaców Nevera spośród puli produkcyjnej wynoszącej sto pięćdziesiąt egzemplarzy. I swoją drogą właśnie te sprzedane przez Rimaca pięćdziesiąt z stu pięćdziesięciu samochodów to jest kolejny dowód na to, że ludzie nie do końca chcą samochody elektryczne. Mansory wzięło na warsztat Lamborghini Huracana Sterrato, czyli uterenowioną wersję Lamborghini Huracana, z którą można robić przykładowo takie rzeczy. Umówmy się, no raczej nie jest to najrozsądniejsze, ale jeszcze mniej rozsądne byłoby robienie czegoś takiego, mając Huracana Sterrato z pakietem Mansory. Auto po kuracji od tego tunera dostało wszelkie dyfuzory, wloty, dokładki, poszerzenia nadkoli, a nawet maskę z kutego karbonu, które to w razie jakiegoś uszkodzenia kosztować będą, przypuszczam, jakieś kilkadziesiąt tysięcy złotych za każdy spośród tych elementów. No i mimo że jasnym jest raczej to, że każdy, kto doposaży swojego Huracana Sterrato w taki pakiet od Mansory, nie zabierze go w teren, to Mansory i tak postanowiło wrzucić do tego samochodu felgi wyglądające tak, jakby je ściągnęli przed chwilą z jakiegoś pick-upa. I w sumie to sam już nie wiem, co jest bardziej kontrowersyjne. Huracan Sterrato przerobiony przez Mansory, czy może nasza Asterka Perełka? Bo w sumie jeśli was to ominęło, to robimy ostry wieś tuning Opla Astry. Na kanale są już dwa odcinki z budowy, będą jeszcze dwa i uwierzcie mi, kolejne ewolucje tego samochodu, które zobaczycie w dwa kolejne czwartki o godzinie siedemnastej, Wypalą wam oczy, więc subskrybujcie, by tego nie przegapić. W ogóle, jeśli ktoś z was kojarzy scenę amerykańskiego YouTube'a, to myślę, że jest szansa, że kojarzycie, kim jest Alex Choi. W skrócie, Alex to gość, który lubi na siebie zwracać uwagę. Pieniędzy mu raczej nie brakuje i wykorzystuje je, robiąc rzeczy, o których bywa, że robi się głośno. Czasami jest to ciekawe, czasami śmieszne, ale jedna z akcji przeprowadzonych przez Alexa jakiś czas temu może sprawić, że wyląduje on w więzieniu i to na dosyć długi czas. Choi na jednym ze swoich filmów strzelał z helikoptera fajerwerkami do swojego prywatnego Lamborghini Huracana na wyschniętym jeziorze El Mirage w Kalifornii. No, będę z wami szczery, ni chuja nie mam pojęcia, po co coś takiego zrobił, no ale z drugiej strony kto bogatemu zabroni. No i właśnie o to, co zabronione się tutaj rozchodzi. Po pierwsze, cała akcja miała miejsce w Kalifornii, a Kalifornia jest ekoświrowym stanem w U S A, który zabrania korzystania z fajerwerków. Po drugie, Choi zabrał, jakby nie patrzeć, środki wybuchowe na pokład helikoptera, co jest zabronione i to nie tylko w Kalifornii, tylko na całym świecie. No i po trzecie, doszło do korzystania z wyrzutni fajerwerków wprost z pokładu statku powietrznego. Wszystkie te przewinienia już poskutkowały tym, że pilot śmigłowca stracił swoją licencję. Natomiast Alex Choi, odpowiedzialny za całe to zamieszanie, stanął przed sądem i grozi mu nawet dziesięć lat pozbawienia wolności.